Karta F G S M przeznaczona jest do zdalnego zarządzania odbiornikiem FLEX poprzez połączenie go z serwerem CloudFlex za pomocą bezprzewodowej sieci G S M. Do prawidłowego działania karty niezbędna jest aktywna karta SIM. Przed umieszczeniem karty SIM w złączu należy wyłączyć PIN, wyczyścić pamięć oraz dezaktywować pocztę i dodatkowe usługi, takie jak powiadamianie, że numer jest w zasięgu. Do karty F G S M dołączony jest dedykowany zasilacz dwadzieścia cztery wolty D C, którego należy użyć do zasilenia odbiornika FLEX i karty. Zasilacz można zamontować w dogodnym dla instalatora miejscu, z dala od odbiornika i karty. Należy zapewnić obudowę o odpowiedniej szczelności lub umieścić zasilacz w obudowie innego urządzenia. Przewód zasilania karty należy wpiąć równolegle z przewodami zasilacza do złącza zasilania odbiornika FLEX. Po wpięciu przewodu zasilania karty do gniazda zasilania oraz końcówki przewodu antenowego do gniazda anteny należy zainstalować kartę F G S M w trzydziestosześciopinowym gnieździe odbiornika FLEX. Na karcie znajdują się diody czerwona N E T, czerwona C O N i zielona Out, sygnalizujące aktualny status połączenia. Po włączeniu zasilania następuje łączenie z siecią operatora. Po połączeniu z siecią G S M odbiornik z kartą F G S M łączy się z serwerem. Prawidłowe połączenie sygnalizowane jest zaświeceniem czerwonej diody C O N. Następnie należy zalogować się na konto w serwisie w w w kropka cloudflex kropka d t m kropka p l i dodać odbiornik do listy autoryzowanych urządzeń. Świecenie zielonej diody Out i czerwonej diody C O N oznacza prawidłową pracę karty i odbiornika w środowisku CloudFlex. Karta F G S M daje możliwość sterowania kanałami odbiornika FLEX za pomocą wirtualnego pilota poprzez aplikację V-Pilot na urządzenie mobilne z systemem Android i iOS oraz opcjonalnie poprzez zadzwonienie na numer telefonu karty SIM. W celu korzystania z funkcji sterowania poprzez połączenie CLIP konieczne jest jej odblokowanie w serwisie CloudFlex w zakładce Telefony poprzez wprowadzenie kodu odblokowującego. Po aktywowaniu funkcji należy dodać abonentów, dla których możliwe będzie sterowanie poprzez zadzwonienie.
Dzięki możliwości ustawienia daty wygaśnięcia uprawnień dla danego użytkownika, odbiornik FLEX z kartą F G S M doskonale sprawdzi się w takich miejscach jak hotele, firmy i parkingi. W celu uzyskania dodatkowych informacji zapraszamy do kontaktu z działem handlowym oraz na stronę w w w kropka d t m kropka p l.